Cześć, cześć, cześć komórkowe świrusy, wariaci, fani Empires and Puzzles, fani innych gier. Słuchajcie, miał być dzisiaj zupełnie inny materiał. Miałem dzisiaj nagrywać wirtualne wędkowanie. Jak ktoś nie wie, to wędkuję wirtualnie. Tutaj u góry pojawia wam się film, odnośnik do ostatniego filmu z mojego wędkowania. A ja teraz mam inną całkowicie do was sprawę. Słuchajcie, widziałem już screeny na Facebooku, widziałem już na Messengerze screeny, informacje i zaraz zobaczymy, czy to prawda. Tak, to jest prawda. Widzicie to? To jest po prostu kpina. To, co S G G G teraz robi, to już w ogóle jest, za przeproszeniem, kopnij mnie w pysk, napluj mi do buzi i ja powiem, że deszcz pada. Słuchajcie, ja na ostatniej Atlantydzie wywaliłem dziewięćdziesiąt biletów na łupy i z dziesięć flaszek energii, zanim dowiedziałem się o tym, że jest bug, że nie dają monet, a teraz oni mi za to dają piętnaście monet Atlantydy. Żarty sobie robią, czy, czy co? Teraz nawet już słyszałem dalsze informacje, że za wyświetlane reklamy nie wpadają nagrody, pojawiają się bugi. Nie wiem, co S G G G planuje, robi, ale niszczy, niszczy i naprawdę psuje mi przyjemność z gry. Ja normalnie za te sto biletów, za niecałe sto biletów na łupy plus te kilka flaszek energii, co zmarnowałem, spokojnie bym miał stówę monet. Spokojnie, lekko i bym miał jakieś losowanie Atlantydy. Widziałem screeny z dziesięcioma monetami, widziałem screeny z pięcioma monetami. No sorry, może to prezent na Mikołaja. A jak prezent na Mikołaja, to naprawdę dajcie sobie spokój. Tu jest dla was teraz kontra. Kontra od waszej konkurencji, o której wielu graczy, zagorzałych, zakochanych graczy w Empires and Puzzles mówi, że to są cebularze, że gra nastawiona tylko na hajs, że nic nie dają, że beznadziejna i tak dalej. Słuchajcie, jak was mechanik oszukuje, zmieniacie mechanika. Jak was dealer oszukuje, daje wam za mało materiału, zmieniacie dealera. Ja wam nie mówię, żebyście zmienili grę. Spróbujcie zagrać w coś innego. Jeśli nie graliście jeszcze, to zagrajcie z mojego reflinka. Tutaj macie na dole w opisie filmu. Zagrajcie sobie w Gemstone Legends. Słuchajcie, tu prezencik na Mikołaja.
Dwa złote zwoje, trzy srebrne zwoje, kryształy, toksyny, fiolka toksyn, jabłka, tytanowe klucze. To jest zupełnie coś, czego wy nigdy nie dostaliście od Small Gianta w Empires and Puzzles. Tutaj to są możliwości wezwania. Dwie możliwości wezwania trójek, czwórek, trzy możliwości, przepraszam, dwie możliwości wezwania trójek, czwórek, piątek i trzy możliwości wezwania trójek, czwórek. No słuchajcie, no dało wam coś takiego S G za darmo? No macie teraz kalendarz adwentowy. Dobrze wiecie, co tam wpadnie w tych ostatnich tygodniach, dniach tygodnia za darmo. Dobrze wiecie, co tam wpadnie. Każdy to wie. Wielkie gówno. Ja kończę, jestem rozgoryczony, jestem wkurwiony, jest mi smutno i tak dał dupy S G G G, że szkoda, szkoda gadać. Pozdrowienia, do usłyszenia. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, bo to jest kpina.